Dzień dobry, witam ze słonecznej Kalifornii. Warszawa pozdrawia inne części Polski i Warszawy również, i inne części świata. Więc mam takiego bloga, który się nazywa trzy poziomy kropka p l, który już jest od dawna, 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 powstał jeszcze przed tym vlogiem. I tutaj wypisałem swoje cele i te cele realizuję w czasie robienia tego vloga, ale też i gdy nie robię tego vloga, też je realizuję. Ważne jest natomiast to, że dzisiaj, z racji tego, że mamy e, święta majowe, które zaczynają się jutro i wszyscy sobie jeżdżą i zwiedzają, odpoczywają, to i my ruszamy, więc ruszamy na, realizować nasze kolejne zadanie, czyli odwiedzić wszystkie miejsca z listy najpiękniejszych miejsc w Polsce. W tej chwili mamy trzydzieści pięć, spróbujemy przez najbliższe dni dobić do trzydziestu ośmiu. Taki jest pomysł, więc gdzie nas doprowadzi świat, nie wiemy, ale zobaczmy, dokąd dzisiaj dojedziemy. Nawet nie czuję, jak rymuję kropka p l. I dotarliśmy do miejscowości, która się nazywa Licheń. Będziemy za chwileczkę zwiedzać, są tutaj kościoły, innego rodzaju rzeczy oraz coś, co wygląda jak jeziorko, jest bardzo przyjemnie. Ula, jak ci się podoba? Ula.
O, tam jest ryba.
Mój pierwszy raz w Licheniu, bardzo przyjemnie. Szczególnie tutaj Golgota wbudowana z kamieni. Bardzo fajnie zrobione, szczególnie tak jak dzisiaj, gdy jest mało ludzi. I teraz idziemy tam. Ula, idziemy tam. I takie jedno słowo, które pasuje. Duże. Strasznie duże to jest. I wydaje się duże i jest duże.
Krótka recenzja. Spodziewałem się czegoś innego, bo jestem wielkim fanem małych kościółków, taki drewniany, ładnie pachnie, połączenie żywicy, drewna, kadzideł i tak dalej. A duże często są po prostu eh, takie sobie. I tutaj spodziewałem się również trochę kiczu, trochę przepychu, natomiast yy, powiem szczerze, wow, robi wrażenie, jak to jest ładnie zaprojektowane, pełna symetria, praktycznie wszystko, co jest z prawej, jest z lewej. Też to, że dzisiaj jest bardzo mało ludzi, wpłynęło na taki odbiór, jak ja jestem malutki, jakie to jest wielkie, jak to jest pięknie zaprojektowane. Więc jestem pod wielkim wrażeniem tego miejsca, chyba jedno z najciekawszych miejsc pod tym względem, jakie robi wrażenie z listy światowego wróć, z listy światowych najpiękniej, wróć z listy najpiękniejszych miejsc w Polsce. Właśnie dzwonią dzwony. Wow. I nasza podróż trwa dalej. Dotarliśmy do Mysiej Wieży, Mysiej Wieży, gdzie ponoć myszy zjadły króla Popiela. I to swoją drogą jest też chwila na mądrości życiowe Miraska. E, mam jednego takiego kolegę, który mówi mi, że ustalanie celów nie ma sensu i e, ja już przestałem się kłócić, bo wystarczy, że spytam o jedną bardzo ważną rzecz. E, czy byłeś kiedyś na wakacjach? No tak, byłem. A gdzie? W Grecji. A samolotem? Airbnb? Okej, dobra, to już mam wszystko. Czyli teraz, żeby pojechać na wakacje, chyba że jesteś w jednym procencie osób, które po prostu wstają z rana i jadą w losowym miejscu, zazwyczaj coś rezerwujemy. Rezerwujemy samolot, rezerwujemy nocleg, ustalamy wiele rzeczy, żeby gdzieś na koniec dnia pojechać na nasze wakacje, które odbędą się za tydzień, za miesiąc, za rok. I tak samo jest z każdym innym aspektem naszego życia. Dlatego też to, co my dzisiaj robimy, jest jednym z naszych celów, naszych rodzinnych celów. Tak samo to, że buduję firmę, mam ustalone, jak będzie wyglądała firma kiedyś i powoli ją buduję. Tak samo kwestie wyjazdów z rodziną, tak samo tego, gdzie będziemy mieszkać, jak mieszkać. To są nasze cele. Jeżeli tych celów nie ustalimy, nie będziemy w stanie jechać na te wakacje do Grecji. Ciężko będzie nam tam dojechać, jak nie zarezerwujemy hotelu, nie nauczymy się, jak rezerwować taksówkę i tak dalej. Są rzeczy, które po prostu musimy zrobić, żeby dojść gdzieś. Nie będziemy mieli dziesięciomilionowej firmy, jeżeli nie założymy firmy, jeżeli nie nauczymy się sprzedaży, marketingu, et cetera. Więc są pewne rzeczy, które po prostu trzeba się nauczyć, natomiast jeżeli mamy ustalony cel i wiemy, kiedy do tego celu dojdziemy, Patrz przykład wakacji, wtedy jesteśmy w stanie o wiele łatwiej zbudować drogę, dojścia do tego celu i wszystko inne, co nam ten cel pozwoli uzyskać. Kierunek Mysia Wieża. I to tyle, jesteśmy już w hotelu, gdzieś w jakimś miejscu, nie mam pojęcia gdzie jesteśmy, ale gdzieś koło blisko Kruszwic. Więc drogi widzu, daj znać w komentarzu, jakie miejsce... Dzień dobry!
Mam lata.
Super! Jakie miejsce w Polsce Ciebie najbardziej zaskoczyło? I też to, co rekomenduję, ustal swoją listę celów, tak jak ja na blogu trzy poziomy kropka p l, można się zainspirować i zacznij sobie powoli te miejsca zwiedzać, bo jest dużo frajdy i można odkryć parę ciekawych miejsc. Tak więc dziękuję bardzo za dzisiejszy dzień i do zobaczenia jutro. Pa!